Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 16 grudnia, mamy około godziny 19. Dzisiaj na kanale miał pojawić się film odnośnie zakupu używanego pługa, na co zwrócić uwagę. Lecz niestety jak nagrywałem ostatnie ujęcia, było zbyt ciemno, nic na materiale nie widać, dlatego postanowiłem przygotować Wam kolejny szybki materiał, żeby coś tam pojawiło się na kanale chociaż raz w tygodniu. Dlatego przypomniał mi się temat, że dużo osób chciało zobaczyć strony poleasingowe, dlatego dzisiaj postanowiłem przygotować taki mały materiał odnośnie stron poleasingowych, gdzie możecie kupić maszyny właśnie poleasingowe, tudzież od komornika. Dlatego pokażę Wam kilka stronek. Nie będę tutaj rozmawiał, czy warto na tych stronach kupować, czy nie. Po prostu były takie prośby, było dużo wiadomości odnośnie tych stron, dlatego dzisiaj razem wspólnie pokażę Wam mniej więcej te strony. Jak będziecie zainteresowani, pokażę Wam, jak tutaj się kupuje, jak się zalogować, jak zarejestrować na poszczególnych stronach. Jeżeli będziecie chcieli, żeby taki materiał powstał, zostawcie w komentarz, może to przygotuję. Pierwszy serwis, który chciałbym Wam pokazać, to strona poleasingowe.pl. Jest to serwis, który można powiedzieć, że pośredniczy i pokazuje właśnie nam różne aukcje różnych serwisów, różnych banków, między innymi na samym początku macie ING, poniżej macie na przykład Santandera i te aukcje będą pokazane między innymi na stronach tych właśnie banków, jeżeli chodzi tutaj o jakieś większe szczegóły, czy tak samo aukcje lub licytacje, a nawet zakupy. Na samym początku, jak widzicie, macie tutaj na przykład szczotkę z Weidemanna. Poniżej macie sieczkarnię, jeśli kogoś to interesuje, rozrzutnik z Pronara. Oczywiście na każdą stronkę sobie możecie wejść, na agregat talerzowy również. Może pokażemy Wam, jak to mniej więcej tutaj wygląda. Jak widzę, jest to talerzówka półzawieszana z Agrotomu. Na wale rurowym, jak widzicie, talerze zjedzone. Tak to wygląda, cena aktualna 22 500 zł netto. I co mogę powiedzieć? Zawsze musicie o tym pamiętać, że wszystkie maszyny wystawione przez poleasingowców, przez komorników, zawsze są to ceny netto. Musicie do nich doliczyć podatek VAT. Dlatego czasem może Wam się wydawać mega atrakcyjna cena, lecz nie możecie właśnie o tym zapomnieć. I tutaj macie na przykład 4 strony maszyn.
Presa z Unii Famarol, owijarka, osprzęt do ładowacza czołowego, mała ładowareczka, kombajn. Też tutaj nie będę Wam mówił, czy warto właśnie kupować maszyny jakiekolwiek, w jakim one są w stanie. Musicie wszystko czytać dokładnie, bo plusem właśnie tych wszystkich maszyn jest to, że są one sprawdzane przez, jak to powiedzieć, przez rzeczoznawców, już mi się przypomniało, dlatego wszystko jest dokładnie sprawdzane. Może nie dokładnie, tylko jest to po prostu opisane, czy ciągnik działa, czy nie działa, jakie jest zużycie danego elementu, jeżeli chodzi na przykład o opony, o powłokę lakierniczą, stwierdzone wszystkie usterki, czy ciągnik pali, czy nie pali, czy są jakieś wycieki. Takie sprawy są właśnie tutaj poruszone, są opisane. No niestety rzeczoznawca Wam nie pokaże zużycia skrzyni biegów, zużycia silnika, nikt tutaj Wam nie sprawdzi niestety ciśnienia. No po prostu wiecie, jak to wygląda. Zawsze warto pojechać, obejrzeć to z mechanikiem, jak ktoś nie ma większej wiedzy o maszynach rolniczych. Znajdujemy się na kolejnej stronie, macie tu między innymi Tucansa 440 w cenie 519 tysięcy wywoławczej. Jeżeli chodzi o wygląd wizualny, nie wchodząc w ten opis, wydaje się, że jest to cena atrakcyjna, jak w sumie za większość maszyn, z wyglądu, z tego co się tutaj widzi na aukcjach. Bo jeżeli pojedziemy czasem obejrzeć to wygląda to całkowicie inaczej. Często, gęsto. Dobra, tą stronę sobie możemy wyłączyć. Tutaj macie taki rozrzutnik Pronara. Jak widać, zaniedbany, zdewastowany. Jeżeli chodzi o mnie, to również mieliśmy okazję kupować na takich stronach pomyślnie, między innymi byk, który mamy przy rozsiewaczu do nawozu. Kto ogląda mój kanał, ten wie. Też kilku znajomych zrobiło jakieś tutaj zakupy na aukcjach poleasingowych. Za moją przyczyną spodobały im się niektóre maszynki, zakupili, dlatego niektóre serwisy mogę szczerze polecić. No sam korzystałem, także tutaj nie ma jakiejś tam ściemy, pieniądze nie zaginą, jest to wszystko uczciwie, można powiedzieć, i legalnie. Tutaj znajdujemy się na kolejnej zagranicznej tutaj jakby stronie.
zagranicznego banku i w opisie macie wszystko napisane, jak na przykład brak dowodu rejestracyjnego, brak zaświadczenia o zarejestrowaniu, po prostu ktoś nie chciał oddać dokumentów od danego ciągnika. Tak to wygląda. Tą stronę sobie możemy już wyłączyć. Nie chcę, żeby ten materiał był jakiś zbyt długi. Tutaj macie kolejną stronę autoprzetarg.pl. Jest to nowy serwis, w którym zaczęły pojawiać się maszyny rolnicze. Jest to również serwis, który pośredniczy. Możecie zobaczyć, że macie tu m.in. BNP Paribas, tutaj macie Alior i są jeszcze inne banki. Jeżeli chodzi o aktualne maszyny, to Claas Scorpion, Arion ze zjedzonymi oponami, JCB. Tutaj był nawet fajny New Holland, troszkę się nim interesowałem. Jest ładny pług, jeśli kogoś by interesował. Agregat, jeśli ktoś byłby zainteresowany. Takiego w sumie szukamy, czegoś takiego do naszego New Hollanda, do uprawy. I nie wygląda on źle. Nie wiem, co tata na to, ale cena jest właśnie dość wysoka. No jest niższa niż ogólnie zakupu nowego, bo widać, że maszyna nie jest jakoś zużyta, nie jest w sumie w ogóle zużyta, dlatego takimi maszynami nowszymi warto się zainteresować. Kuhn 153, jak dobrze widzę, na 6 korpusach. O szerokości chyba 50 cm na skiby, czyli taki wariat już Wam weźmie 3 metry w jednym przejeździe. Aktualna cena 80 tysięcy netto. Jak wejdziecie sobie tutaj w bank, to będziecie wiedzieć wszystko dokładnie. Nie będę na to dzisiaj wchodził, bo nie ma takiej potrzeby. Naprawdę bardzo fajny pług, duży kolos do dużego ciągnika przede wszystkim. Fajnie wygląda. To widzieliście, przejdźmy szybko na kolejną stronkę. I tutaj macie Credit Agricole i kolejne maszyny, Walterka, Lexon 460 z 2002 roku.
Macie nawet 6-skibowego Akpila, jeżeli ktoś chce tańszy polski pług. Jak widzicie, cena 29 tysięcy, jak widzę na kołkach, tak, na kołkach. Dlatego dla każdego coś dobrego i możecie sobie licytować. Tutaj macie kolejną stronkę Idea Getting Leasing. To wszystko jest łatwo do znalezienia w internecie, dlatego myślę, że nie będę Wam musiał podsyłać linków. Jeżeli chcecie się coś więcej dowiedzieć, możecie do mnie napisać w wolnej chwili. Chociaż mam mało bardzo czasu, będę starał się pomóc, odpowiedzieć na Wasze pytania. Zobaczcie, tu macie kolejne 3-4 strony maszyn rolniczych. No i to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym filmie, prawdopodobnie w sobotę albo w niedzielę. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, miłego wieczoru lub miłego dnia, jeżeli będziecie to oglądać w dzień. Cześć.